Witajcie w kolejnym odcinku Auto Fuszerki. Tym razem chciałbym Wam przedstawić sposób naprawy węża gumowego układu chłodzenia. Chodzi tutaj generalnie o przewód biegnący z termostatu do chłodnicy. Mamy tutaj auto Renault Megane Scenic, jedynka na bazie Renault, na, na bazie Renault Megane. I co tutaj widzimy? Widzimy tutaj przewód uszkodzony, który jakimś takim zdolnym umysłem został ogarnięty. Usterka została ogarnięta za pomocą łatki rowerowej przylepionej na gorącym przewodzie. Owa łatka w tym momencie już kruszeje. Można tutaj zaobserwować elementy skruszałe. Zobaczcie, jak to wygląda. O dziwo się ten element trzyma całą tą usterkę w jakoś w całości, nie, nie cieknie. Widać, ktoś tutaj czyścił papierem ściernym i to było przyklejone na to. No, działa. Ale czy tak to powinno być zrobione? Myślę, że skuteczność i żywotność takiego rodzaju naprawy, wulkanizacji tego przewodu no nie jest raczej tutaj pewna. I za jakiś czas na pewno, pewnie stworzy to nam kolejny problem. Zatem jeżeli już takich usterek pod, zamierzacie się podjąć, usunąć takie usterki, polecam używać do tego odpowiednich taśm, bandaży do przewodów gumowych, które są specjalnie do tego stworzone. Tyle. Zapraszam do kolejnych odcinków Auto Usterki.